Cześć wszystkim. Jesteśmy już drugi dzień po tym, jak pokazywałam Wam ostatnio temperaturę w pryzmie po jej rozdrobnieniu. I zobaczcie, wystarczył jeden dzień i temperatura już spada w tej chwili do pięćdziesięciu siedmiu stopni Celsjusza. I ja sobie, zobaczcie, tą pryzmę obok wczoraj przerobiłam. Rozdrobniłam ją w taki sam sposób jak tą pryzmę pierwszą. Natomiast um, ciekawa jestem, jaka, jaka będzie temperatura w tej świeżo rozdrobnionej pryzmie. Zakładam, że niewielka, ze względu na to, że ta pryzma była bardziej dojrzała i dopiero co przerzucona. No, zobaczcie, ewidentnie spada tutaj temperatura, ale no kompost wygląda świetnie. Jest to świeżo po rozdrobnieniu. Jak możecie zauważyć, nie cała pryzma jest przeze mnie rozdrobniona, ponieważ tu w zasadzie jest już ta pryzma przerobiona i bez sensu byłoby ją przerzucać przez kompost. Jest duże prawdopodobieństwo, że gdzieś tutaj znajdą się jakieś zwierzątka, no i szkoda byłoby je e, przerzucać przez, prze, przerabiać przez rozdrabniacz. Więc stwierdziłam, że to sobie zostawię, bo jest pięknie, zobaczcie. To w zasadzie nawet mogłabym, gdyby się uparł, już dawać tą materię na, na grządki. Pięknie pachnie taką właśnie ziemią. I nie było sensu tego jeszcze bardziej rozdrabniać. Oczywiście znajdują się jakieś tam fragmenty, ale zobaczcie, są tak miękkie, że ja mogę zrobić z tym, co, co po prostu chcę i nie mam z tym najmniejszego kłopotu. Tu jest jeszcze, zobaczcie, pesz. Ktoś pytał mnie, czy mam pesz w ogrodzie. No to proszę, oto dowód. Jest go bardzo dużo. I ze względu na to, że ta pryzma, nie jestem pewna, czy miała wysoką temperaturę, już nie pamiętam, no to ja sobie to, teraz tą część wyrzucę tu i potem dosypię jeszcze tej już stygnącej pomału pryzmy, żeby mieć to w jednym, bo bez sensu jest, żeby to wszystko było w takich małych częściach, ze względu na to, że traci na pewno dosyć sporo z ciepła. Dużo lepiej będzie trzymać tą temperaturę i nawet łapać, podnosić ją, kiedy będzie jej więcej, aniżeli w takich małych ilościach. Ok, zobaczmy sobie temperaturę. Temperatura trzydzieści sześć stopni Celsjusza. Ze względu na to, że mamy rano, to i tak jest bardzo dobrze, bo rano było y, około, nie wiem, siedmiu stopni, więc wygląda to całkiem fajnie.
Ech, naprawdę pięknie wygląda. Już nie chodzi o samą temperaturę. O, widzicie, nawet w takim już przerobionym kompoście mogłoby się wydawać. Jeszcze gdzieś znajdę korzenie, ale to nie ma problemu, bo jak będę obsypywać na grządkach, to z łatwością w tak drobnej materii znajdę jeszcze korzenie. Ok, no to ja się biorę za pracę. Przerzucam sobie dokładnie tak, jak powiedziałam, do tej pryzmy. Najpierw tą część, a potem tamtą rozdrobnioną. I będę Wam dawać relacje w następnych dniach, jak oczywiście znajdę czas, żeby nagrać, jak to się mi tutaj spra- mm, sprawdza. Muszę Wam coś pokazać. Co prawda już skończyłam nagranie, <clears throat> ale zobaczcie, przerzuciłam sobie tą część pryzmy i zaczęłam tamtą, która była pierwsza rozdrobniona. I nie wiem, czy to będzie widać na nagraniu, ale po prostu jest to pryzma koloru popiołu. Musiała tu być naprawdę niezła temperatura. O, tak z daleka może bardziej będzie widać ten kontrast takiej brunatnej do takiej e, przypominającej popiół, co oznacza, że tutaj naprawdę musiało być gorąco. E, także jestem ciekawa, jak będzie po jej przerzuceniu. Na pewno będzie trzeba ją troszkę mm, zwilżyć, bo część jest taka fajna, wilgotna, a tutaj jest sucho. Natomiast wygląda to naprawdę ciekawie. Więc jestem przekonana, że nie było tutaj tylko sześćdziesiąt parę stopni. Mogło być i blisko siedemdziesięciu. Także już dzisiaj na pewno to koniec. A przynajmniej tak myślę, jeżeli nic nowego się nie pojawi. Także na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.